No to ruszam na Powązki wojskowe. Nie, dzisiaj będą stare Powązki. Ale jeszcze zrobię sobie taki mały spacerek po tym cmentarzu, na którym jestem pierwszy raz. Zupełnie inny cmentarz. Mniej ludzi, ciszej. Warto tu wpaść, żeby się oderwać od tego ciągłego pośpiechu, tej szybkości, w której żyjemy. Groby tu są okazałe w porównaniu z Powązkami. Proszę. Niezwykłe. Emil Schulz. Groby przetrwałe, widać, że grób rodziny Patsche. Paczkę. Skądś kojarzę to nazwisko. Już wiem skąd. Miałem kumpla Piotra Paczkę w podstawówce. Jego mama była w Buchenwaldzie. Kto tu jest? Tak, to jest grób rodzinny Paczka. On, pamiętam, że był ewangelikiem. Jest Piotr? Jest. Ale żyje. 1963. A jego mama była w Powstaniu Warszawskim łączniczką, a potem została wywieziona do Ravensbrück. Tak, i tam były na niej prowadzone eksperymenty. No i niestety Piotr urodził się z pewnymi problemami. Razem chodziliśmy do podstawówki, do 69, potem do 70 i głównie w 69 Piotrkowi dokuczali i pamiętam, że trochę się nim opiekowałem. Najpierw jego mama go i z moją mamą miała bardzo bliską relację. No i myśmy razem ze sobą dużo czasu spędzali. Ciekawe, co się z Piotrem teraz dzieje. Widziałem go chyba z 15-20 lat temu, ale żyje i to jest ważne. Jestem przy grobie rodzinnym Patsche. I czy to nie jest pani Maria Jurkowska z... A nie, to nie. No nie będę tutaj szukał w pamięci, ale Piotrek żyje. Proszę, dowiaduję się z tabliczki, że jest ta tabliczka, ale jeszcze nie wypełniona z drugiej strony. Ma 62 lata. No dobrze, to wracam. A za murem chyba jest cmentarz powązkowski, jak mnie pamięć nie myli, albo żydowski.